A, no tak. Witajcie, z tej strony Meldziowski i dzisiaj zagramy sobie w Left 2 Die Overhaul. Na razie to jest wersja demo. Gra, znaczy podobna do, bardzo podobna. Nie, gra to jest jak po prostu Left 4 Dead, tylko że właśnie w wersji Roblox. Więc cóż, mam nadzieję, że film wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Dobra, a nie, nie to. Najpierw zagram sobie w Campaign. A, to od razu stworzę swój nowy. No i cóż. Zobaczmy, co się, no, co jest przy tej mapie. Dawno w tą grę nie grałem. Grałem to wtedy, kiedy była jedynie wersja, nie, nie wersja, tylko mapa, była mapa Sandbox. No a teraz mogę zobaczyć, jak się gra w prawdziwą wersję Left 4 Dead. Witam. Biorę shotguna i to wezmę. O, uff, prawie spadłem. Można przejechać się zaraz. Czy... Dobra! Muszę trochę przyciszyć głośność przy słuchawkach. O, zombiaki. Wow, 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 gin, gin, gin! Gin! No. Dobra, najpierw. O, bomba jest tutaj. Hi. To ten Gin! Jezu. Dobra, od razu przeładuję. Zobaczmy najpierw, czy coś ciekawego jest tutaj. O, no, inni dołączyli. O, witam. No, mapa fajnie wygląda. Ktoś zabił boomera. Bombera. Dobra, nie ma nic ciekawego.
O, co to jest? Co? A, to jest... No, Hunter, dobra. Wow, wow, wow! Gin! Gdzie on jest? A, dobra, tamten wyszedł. Okej. Cóż, trudno. Nic. Uuu, dobra, mogę reanimować. Gin. Nie ma. Gini. Dobra. Na razie jest git. Dobra. Biorę maka. Ten dźwięk mi się nie podoba, ale mnie to nie obchodzi. Dobra, mnie zacznie teraz zaraz obchodzić. Łocie, panie! Nie! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Gincie! Dobra, to mi się nie podoba. Co jest? Nie! No nie! Ja już nie żyję. Nie! No! No! Dobra. No cóż. Dobra, jeszcze jedną rundkę. Spróbuję, jeżeli nie, to jeszcze zobaczę na wersję, czy coś się zmieniło w innej wersji, można tak powiedzieć. Od razu mam reanimator. Nice. Dziwnie wygląda, jak tak odpycham jakby.
Ja to robię po cichu. Po cichu. Po cichu jest zawsze najlepiej! Jest! Nie! Nie! Pomóż! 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 O, gin, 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 gin! Nie! No nie! Jezu! Dobra, idę po apteczkę. Nie wiem, czy się reanimator przyda jednak. Jest dobrze. Muszę się uleczyć. <clears throat> Dobra, jednak to wezmę. Idę na ratunek. A, nie żyje! Dobra, chwilę, muszę pójść teraz po reanimator. Lub jak tam się to nazywało. Co jest? O Boże, gościu! O mój, o cię panie! O cię panie, telefon dzwoni. Dobra, okej, o mój Boże! Wybaczcie! Ktoś do mnie dzwonił. Telefon wydzwaniał po mnie. Ale jestem znowu. I zaraz chyba umrę. Dobra. Jednak jest git. Nice. To nie wygląda wcale dobrze. Dobra. Dobra, okej, nieważne. Idę znowu przemierzać. A.
Ten dźwięk mi się nie podoba. Wcześniej była straszna horda, która no, trochę nie była fajna. No więc cóż, no. Idę jeszcze raz. Ten... O, okej! Co jest? Co jest? Co to było? No jak sami widzicie, jestem martwy i przyglądam się, co się teraz tutaj odrabia. A, ona też jest martwa. Też jest martwy. I ten też jest martwy. W ogóle zniknął. <laughs> Gdzieś zniknął. <laughs> Co jest? Dobra. <laughs> Co to było? Ja nie mogę. Zniknął kogoś za ścianę. Dobra, to teraz są dwa, no, razem ze mną trzy osoby. Dobra. To teraz mam moją najlepszą broń. Wezmę to jako ciche zabijanie. Gin! Dobra, na razie jest git. Dobra. Na razie jest git. Ale chyba jednak zaraz nie będzie, bo już sporo atak, no, już mała horda tutaj jest. Gin! Boże, jak ja tego gościa nienawidzę, to tutaj jest ta fajna rzecz. Jestem medykiem na całe szczęście. Trochę mnie ścina. Przynajmniej przez chwilę mnie ścinało. Wezmę od razu nowy, żeby napełnić amunicję. I wezmę to. Jezu, on jak pijany! Gościu! Pijany zombiak tutaj jest.
Gin! Boomer. Boomer. Nie wiem, czy to... Czy... Nie no dobra, granatu na razie nie używam, bo nie jest potrzebny. He? Dobra, nie wiem, czy chyba zaraz będę jednak potrzebować granat, bo już tutaj cała horda nachodzi na nas. Nie! Najgorsza istota, jaka może istnieć. Poza Hunterem. I poza w ogóle żadnymi poza każdym specjalnym przeciwnikiem, można tak powiedzieć. Specjalnym zombiakiem. Dobra, jeszcze kolejny raz przyjdę, żeby wziąć <clears throat> amunicję. Otworzyłem ogień. O. Dobra, wezmę pigułki, witaminy. Nic ciekawego na razie tutaj nie ma. Dobra. Jesteśmy na miejscu chyba już prawie. Wezmę jeszcze pigułki. Dobra, to mi się już nie podoba. Udarcie się tym. O, właśnie tak. Tutaj jest niewidzialna ściana, najgorzej. Kiedy takie coś jest. Boomer, no, już martwy. Hunter gin. Nieźle. Na razie mogę się uleczyć. <clears throat> Nice.
Przetrwałem. I co teraz? A, dobra. Okej, nice. Dobra, to jeszcze zanim... To jeszcze tutaj szybko zobaczę, czy coś się zmieniło przy sandboxie. No i cóż. No i potem mogę już kończyć film. Heh. A, dobra, czyli teraz muszę czekać. Nie fajnie. To teraz będę musiał czekać nie wiadomo ile. Jak mówiłem, nie fajnie. Bo teraz czekam. Minęły mniej więcej 2 godziny. Kiedy tak czekam, jak w końcu będę mógł zagrać. To mi się nie podoba. Chyba że... A nie. Jednak nie. Nie, jeżeli on pójdzie po wyrzutni rakiet, to ja się obrażę. Nie! Nie! Nie no gościu, teraz przez ciebie muszę żegnać, adios. Wychodzę z tej gry, żeby dostać moją wyrzutnię rakiet. Dajcie mi chwilę. Dobra, znowu jestem. To ja tworzę swoją własną mapę. Jeśli gość mi zabrał wyrzutnię rakiet. Ja chcę z mojej wyrzutni rakiet postrzelać sobie. Dobra, już zaraz będę mógł przynajmniej sprawdzić. I postrzelać sobie moją wyrzutnią rakiet. Mogę zniszczyć tę belkę? Chyba nie. Nawet tak otwieram. Strasznie dużo jest tutaj tego napisanego. Dobra. A, nowość. To też nowość. Najpierw przetestuję, no, klasyczny MP.
Ten dźwięk jest przepiękny. I to przeładowywanie. Ale nie po to przyszłem. Jeszcze tylko tutaj... O, nowe fajne auto. Wcześniej nie widziałem. Najpierw jeszcze zobaczyć, czy cokolwiek. No, ten sam zombiak. Lub martwy. Po prostu. Dobra, wyrzutnia rakiet. Dobra. Co jeszcze? A, no tak. Co tutaj? I to... Tu. Nie, nie to się. Tu. Tutaj. No. Nie będzie się chyba toczyło. Dobra. Chwilę jeszcze raz. Stój, dobra, no. Niech będzie tutaj. Co jeszcze wziąć? Na pewno wezmę to. To już od razu rzucę. A może jednak chwilę. Tu to tutaj dam. To od razu już tutaj. I od razu też molotow wrzucę. I jeszcze jeden molotow. O, tutaj. W złym miejscu się zrzuciło, a jeszcze dodatkowo się palę. O, tutaj idealnie. Tak samo tutaj. A jeszcze to wezmę i to. Dobra, mogę już zaczynać. Cóż, mam nadzieję, że przetrwam. Najpierw będę spamić tymi granatami. Nie! Co się dzieje? Dobra, nie żyję. Co się dzieje? Kręcę się. Co się stało? Co to było? O nie!
Nie! Nie, no znowu! Nie bij mnie! Nie bij! Nie bij! Nie! Spadłem. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!